Pogoda w naszym biznesie jest najważniejsza. No, wszystko zależy od pogody. Że wszelkie działania, które teraz robimy w gospodarstwie, to jest próba uniezależnienia się od pogody. To znaczy tunele. To jest jedyne wyjście. No, uprawa w tunelach, bardzo często zbiór, szybka dostawa do chłodni, szybkie schłodzenie, logistyka chłodnicza. No i najlepiej półka, żeby była w sklepie już chłodnicza. Nie wszystkie sklepy jeszcze to mają, no ale to już jak gdyby rola sklepu jest. Wybrane dopiero mają, tak chciałem powiedzieć. No z mojej strony ja już więcej nie mogę nic zrobić. No, to są już detale, które ja mogę poprawić. No. Widzę dużo po stronie sklepu, ale kiedy on to zrobi, nie wiem. Bardzo trudno mi to jest ocenić. No. Ten towar inaczej wygląda, tak? No, jest ładniejszy. Nie ma meszek, tak? No, jeżeli wchodzimy do sklepu latem, gdzie nie ma lodówek, no to nad malinami latają meszki, nie? To jest lady chłodnicze w sklepach. Konsument by kupił najwyższą jakość, najwyższą możliwą jakość, tak? No. Jeżeli byśmy to szybko przewieźli z pola, transport logistyczny, wszystko dograne tip-top i plus chłodnia w sklepie, no to najwyższą możliwą jakość konsument by dostał. No. Już nie mógłby dostać, nie mógłby kupić lepszej jakości owoców. Jakość trzeba spełniać żądania klientów, tak? Czyli iść za popytem. Konsumentom bym życzył tego, żeby się nigdy nie zawiedli na naszych owocach, żeby codziennie mieli te same owoce, te same jakości, tak? Żeby nie było takiego dnia, że o kurczę, dzisiaj te truskawki mi nie smakują, nie? Tego bym życzył. No i ja przykładam jak najwięcej sił, żeby do tego nie doszło, nie? Ja jem bardzo dużo, my jemy codziennie owoce jagodowe, czy zimą, czy latem, to są kilogramy dziennie i czuję się świetnie, jestem zdrowy, no, bo te owoce na to wpływają.